Zaczynamy. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałem pokazać książkę, która zjechała tu wczoraj pod moją nieobecność, która stanowi element takiego szerszego planu, ponieważ, jak Państwo wiecie, promujemy literaturę religijną. Od jakiegoś czasu współpracujemy z ojcem Stanisławem Kowalskim, który wydał u nas swoją bardzo pięknie zrobioną książkę Myśli z kazań brwinowskich, a ja od dłuższego czasu zlecam rozmaite zadania współpracującym z nami redaktorom i one dotyczą także książek religijnych. Wszystko to idzie powoli i jak to zwykle w wydawnictwie terminy się opóźniają, proszę Państwa, bo tysiące rzeczy gra, ma tutaj jakiś, jakiś wpływ i, i, i sprawstwo i no tak już jest i tak będzie. Nie będziemy ukrywać, że to no, nie, nie o wszystkim decyduje wydawca, czyli ja, mimo tego, że ja bym bardzo chciał o wszystkim decydować. Szkoda, prawda? Proszę Państwa, książka, która ma już swoje lata, ale którą uważam, że należało przypomnieć, wydać i wpuścić do obiegu, ponieważ postać, której ona dotyczy, no jest ciągle nie, nie tak moim zdaniem omawiana, jak być powinna. I trzeba by to było jakoś przeredagować i zmienić. Jeżeli samemu ktoś nie podejmuje studiów nad tą postacią, czyli żeby nie być gołosłownym na, nad postacią świętego Franciszka z Asyżu, to dobrze jest znaleźć kogoś, autora, kto takie studia, nawet w niewielkim zakresie, podjął. I proszę Państwa, ja tutaj znalazłem książeczkę Georgesa Lafenestre, takiego francuskiego poety, który zmarł na początku dwudziestego wieku i który napisał prostą, bardzo taką wyrazistą w wymowie opowieść o świętym Franciszku. Tych książek o świętym Franciszku jest trochę. Większość osób koncentruje się na kwiatkach świętego Franciszka, ale tu nie ma o kwiatkach świętego Franciszka. Ja, proszę Państwa, pisząc Kredyt i wojnę, przymierzałem się do postaci świętego Franciszka. Jestem za słaby na takie rzeczy, to trzeba sobie powiedzieć otwarcie. Na takie postaci. Dlatego, że to wymaga pewnej szczególnej konstrukcji, pewnej szczególnej wrażliwości i dla mnie lepiej będzie, jak ja w, przy tym świętym Franciszku posłużę się, posłużę się kimś innym. Być może znajdzie się autor, który napisze kiedyś jakąś taką głęboką bardzo biografię świętego Franciszka. I mnie w świętym Franciszku i w tej książce fascynuje najbardziej to, że zbudowany został pomost pomiędzy Kościołem a biedotą. I to jest w tej książce wyraźnie pokazane. To jest, jak powtarzam, bardzo prosta, trafiająca w sedno spraw publikacja napisana przez wrażliwego człowieka, który nie ma pretensji do i ambicji naukowych. To też jest ważne, dlatego że to jest książka dla wszystkich. Każdy ją z przyjemnością przeczyta i na pewno odkryje tu coś dla siebie. Ale wracając do pomostu pomiędzy Kościołem a biednymi, jak Państwo pamiętacie z publikacji nie tylko takich, które ja wydałem, ale też z tych, które, na które się powoływałem, nie było prostą sprawą przerzucenie pomostu w trzynastym wieku pomiędzy Kościołem hierarchicznym a biedotą, której to biedoty przybywało i która stała, stawała się pastwą herezji. Pastwą herezji i pastwą sług cesarskich, a także królewskich, to trzeba to powiedzieć otwarcie. Pamiętamy, że było dwóch cesarzy, do tego jeszcze kalif, muzułmanie. Po drugiej stronie Morza Śródziemnego, aktywnie czynni na wybrzeżu europejskim i Kościół hierarchiczny, który właśnie zaczynał, właśnie zaczynał zagospodarowanie terenów w Europie, które nie były do tej pory uprawiane i co wywołało wielką, wielki sprzeciw i wielką wrogość w, w organizacjach, które były Kościołowi nieprzyjazne. Proszę Państwa, stąd zrodził się Boży chyba pomysł, bo nie pomysł papieski, dlatego że święty Franciszek przed papieżem stanął zaprotegowany przez biskupa Asyżu, zaprotegowany <clears throat> po to, żeby wyjaśnić Ojcu Świętemu Innocentemu trzeciemu, jak wiemy, no, najwybitniejszej postaci, albo jednej z najwybitniejszych postaci w historii Kościoła, po co tak naprawdę się zjawił i kim jest. Proszę Państwa, więc nie można tego inaczej oceniać, jak tylko pomysł Boży, że zjawił się ten człowiek, którego postawa, organizacja, reguła doprowadziła do tego, że biedni nie stali się łupem, łupem herezji, że nie przeszli na drugą stronę, tylko utrzymali się w Kościele, ponieważ, proszę Państwa, nie można się łudzić, że Kościół Święty będzie zajmował się tylko biednymi, Albo tylko bogatymi. Takich rzeczy, takie rzeczy są niemożliwe do pomyślenia. Więc y, przyjmijmy taki bardzo uproszczony schemat. Jeżeli Kościół w trzynastym wieku y, zajmował się y, podnoszeniem swoich ziemskich wpływów, misjami w odległych krajach, na przykład na Litwie, y, czy y, w, wyprawami krzyżowymi y, na Bliskim Wschodzie, no to proszę Państwa, znaczna część wiernych, którzy byli poza tym obszarem, pozostawała do zagospodarowania i musiał pojawić się ktoś, kto tym ludziom przedstawi jakąś ofertę. I był to święty Franciszek. Ja jeszcze oczywiście przypomnę to, o czym zawsze, zawsze mówię, że ojciec świętego Franciszka, proszę Państwa, był kupcem tekstylnym, handlującym tkaninami i był przedstawicielem Watykanu na targach w Szampanii. O targach szampańskich mówiłem już bardzo dużo, więc można powiedzieć, że święty Franciszek nie był osobą przypadkową, że został wybrany właśnie z określonego środowiska, które miało świadomość, jak wygląda sytuacja, jak wygląda sytuacja społeczna w Kościele i jak wygląda sytuacja społeczna w miastach Europy Zachodniej i czym to może się skończyć. Jak wiemy, to jest taki moment i czas, który po prostu dynamika tych czasów jest nieprawdopodobna, bo jeżeli sobie weźmiemy za początek tej, a to jest tylko umowne, bo wcześniej też się różne rzeczy działy, początek tej, tej dynamiki, upadek Jerozolimy w tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym roku, zdobycie Jerozolimy przez muzułmanów, no to nieprzerwanie coś się dzieje, coś gwałtownego i nierzadko toksycznego, aż do roku tysiąc dwieście pięćdziesiątego, czyli do śmierci cesarza Fryderyka drugiego Staufa, a po drodze mamy najazd mongolski na Europę. No więc, proszę Państwa, przy takiej dynamice trudno nie przypuścić, że wszystkie te sprawy jakoś się ze sobą łączą i one się łączą. Ja też wydałem tę książkę dlatego, że yy, święty Franciszek jako postać w opisach tych wszystkich wypadków pojawia się epizodycznie i nie istnieje. I ja jestem, tak jak powiedziałem, za słaby, żeby go w tę narrację wpleść. Yy, ale musiałem zaznaczyć, że on jest, więc wydałem tę książkę, a o tych czasach yy, gwałtownych, czyli czasach końcówki dwunastego, końcówce dwunastego wieku i pierwszej połowie trzynastego wieku, no wydaliśmy sporo rzeczy, tak? Kredyt i wojnę, Anglik tatarskiego Chana, niebieski sztandar, Zabójczyni. Ktoś powie, że częściowo to jest beletrystyka taka rozrywkowa. No jest, ale jest to też jakiś dokument, tak, dynamiki tamtych czasów. Więc jako dopełnienie tego wszystkiego, proszę Państwa, wydajemy jeszcze ten tytuł Legenda świętego Franciszka z Asyżu według świadectwa współczesnych. Okładkę oczywiście robił Tomek Bereźnicki i zastosował tutaj bardzo taki popularny schemat ikonograficzny wyobrażający świętego Franciszka w takim ciemnym habicie z czaszką w dłoniach, odwróconą, skierowaną czerepem w dół, który święty trzyma w dłoniach i oczodołami i, i zębami do góry. Państwo sobie przejrzycie w Google grafikę i schemat ikonograficzny wyobrażający świętego Franciszka, to to jest kopia tego schematu. Bardzo dobrze to jest zrobione, bo jak przeglądałem inne książki o świętych, one, yy, przepraszam, że ja taki jestem krytyczny, ale no, poświęcam temu całe życie, bardzo to lubię, mam różne spostrzeżenia, chciałbym się nimi podzielić. Te książki religijne mają różne okładki. One są przeważnie infantylne, głupkowate, powiem wprost, albo bardzo oszczędne, to znaczy robi się jakiś schemat, który się potem powiela i który tak naprawdę nie wyobraża niczego znaczącego. Więc ponieważ ja teraz współpracuję z, przy okładkach z Hubertem i z Tomaszem, więc ja jeszcze raz i z całą mocą podkreślam, okładka musi być narracyjna, musi być, musi być na niej historia, musi być coś opowiedziane. Okładka syntetyczna jest czasami fajna. Ktoś powie, że to jest okładka syntetyczna. Nie, to jest okładka narracyjna, bo ona nam mówi, że tak wygląda najpopularniejszy schemat przedstawienia świętego Franciszka w malarstwie europejskim, a oprócz tego mamy tutaj samego świętego Franciszka, którego nawiedza Duch Święty. I jeszcze wyobrażenie marności tego świata. Więc jest to, a z tyłu jeszcze mamy Asyż, żeby nie było, tak? Więc jest to jak najbardziej okładka narracyjna, proszę Państwa. No, więc ja postaram się nie grzeszyć w ten sposób, jak to czynią inni wydawcy, którzy upraszczają te swoje okładki. To jest moim zdaniem bardzo źle. I teraz chciałbym wspomnieć jeszcze o ojcu Stanisławie, który książ- okładkę do swojej książki Myśli z kazań brwinowskich zaprojektował, wymyślił sam, a Hubert ją narysował pod bardzo szczegółowe dyktando ojca Stanisława. Ja tak nigdy nie robię. Zawsze zostawiam wolną rękę grafikom. Czasem jakąś delikatną sugestię, ale są inni, którzy robią inaczej. I ojciec Stanisław wiedział, co robi, bo wyszło to bardzo Bardzo dobrze. Więc proszę Państwa, takie to dwie drogi będą przed nami teraz, biegnące równolegle. Będziemy wydawać nie tylko książki religijne, ale także inne książki. Ja nie będę Państwu mówił jakie, bo to będzie niespodzianka za każdym razem. A cel jest taki, żeby czytelnik, który kupuje u nas książki, nabrał takiego nowego nawyku, żeby nie był, nie było tak, że, że on ma jakiś przymus kupowania pakietów, tytułów, zagląda, było, nie było, ukazało się, nie ukazało się. Chodzi o to, żeby każdy z czytelników, czy to ten, który nas już dobrze zna, czy też ten, który dopiero się z naszą ofertą zapoznaje albo będzie zapoznawał, mógł sobie o dowolnej porze dnia i nocy wejść na sklep, na stronę sklepu i zobaczyć, że jest tam coś nowego. To, to powiedzmy tak, żeby, żeby między, w naszych relacjach, powiedzmy wydawca, autor, czytelnik, amator blogów, pojawiła się taka przestrzeń swobodnego bytowania, tak, że ktoś, a przypomniał sobie o klinice języka, wchodzi na tą stronę, patrzy, a tam jest coś, coś nowego i fajnego. Tak po prostu, taka myśl mi przy tych nowych projektach przyświecała i będę się tego trzymał. Mam nadzieję, że Państwo będziecie z tego zadowoleni. Na dzisiaj to tyle, proszę Państwa. Bardzo dziękuję. Do widzenia. Do usłyszenia.